Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
When you follow Christ, there's a lot of privileges that you get that everybody else won't get, but there's also some sacrifices that we will need to make
Jeśli podążasz za Chrystusem, masz mnóstwo przywilejów, których inni nie będą mieli. Ale potrzeba też trochę poświęcenia, by w pełni podobać się Panu i w pełni za Nim podążać.
in order to fully please God and fully follow Him. John 5:41.
Ewangelia Jana 5:41.
I really like this scripture. Look at this.
Naprawdę lubię ten fragment.
I receive not glory from men.
Posłuchaj. Nie odbieram chwały od ludzi, nie zabiegam o szacunek ludzi, nie szukam śmiertelnej sławy.
I crave no human honor. I look for no mortal fame. Now that's Jesus talking.
To mówi Jezus.
I want you to focus on the word crave.
Skupmy się na słowie zabiegam.
I never really spotted that until I was meditating on this today.
Dopiero dziś zwróciłam na nie uwagę.
It's like, there's nothing wrong with wanting people to like you.
Nie ma nic złego w pragnieniu, żeby ludzie cię lubili. To naturalna, normalna emocja.
That's a pretty natural, normal emotion. I hope you like me.
Mam nadzieję, że mnie lubisz, wiesz.
You know? I mean, we all want, you know.
Wszyscy tego chcemy. Mam nadzieję, że spodoba ci się to kazanie, że nie powiem nic, co cię urazi.
I hope that you're pleased by what I say tonight. I hope I don't say anything that offends you.
Wszyscy tego chcemy.
We all want to be well liked, but
Ale o to nie zabiegam. Widzisz,
I don't crave it. See, I don't have to have it.
nie potrzebuję tego.
There was a time when I did.
Był czas, kiedy potrzebowałam i jeśli ty jesteś w tym miejscu, to oglądasz się na ludzi, a gdy nie zyskujesz ich uznania, zaczynasz się zmieniać.
And when you're like that, you look at people, and if you're not getting their approval, then you start changing what you're doing. Come on.
Zmieniasz swoją fryzurę, styl ubierania.
You'll change your haircut, you'll change your clothing style. How many preachers do you think there are that don't really preach what they believe God is putting in their mouth
Jak myślisz, ilu kaznodziejów nie głosi tego, co Bóg wkłada im w usta? Bo obawiają się, że jeśli zaczną to głosić, to ludzie odejdą z kościoła.
because they're concerned if they do, they'll lose part of their congregation? Far too many.
Zbyt wielu.
And it offends God when we bow down to the fear of man rather than following God.
A to obraża Boga, jeśli padamy na kolana z lęku przed człowiekiem, zamiast iść za Bogiem.
Amen?
Amen?
I don't want to offend anybody, but you know what?
Nie chcę nikogo urazić, ale Jezus robił to cały czas.
Jesus offended people all the time.
Wydaje się, że to była jego specjalność.
It seemed to be his specialty, actually.
I robił to celowo.
Matter of fact, it was almost like he did it on purpose. You know, I think he purposely got in the middle of the Pharisees and healed a man on the Sabbath day just to get them all stirred up.
Myślę, że celowo wszedł między faryzeuszy i uzdrowił chorego w czasie szabasu, żeby im coś pokazać.
Amen.
Więc wciąż staram się zrozumieć, co takiego Bóg próbuje ze mną zrobić.
I'm still trying to figure out exactly what it is that God's trying to do with me, but I think I'm just kind of unique enough and bold enough that, well, here I am, deal with it or whatever you want to do, but
Ale myślę, że jestem dość oryginalna i dość śmiała. No wiesz, taka już jestem. Możesz robić, co chcesz. Ale tak to już jest.
here it is.
You know what? <laughs>
Wydaje mi się, że nic mnie bardziej nie zadziwia niż ludzie, którymi Bóg się posługuje.
I don't think anything amazes me any more than the people that God uses. It just makes you want to laugh.
Aż chce się śmiać, a czasami płakać.
Sometimes it makes you want to cry. Don't let the fear of man steal your destiny.
Nie pozwól, by lęk przed ludźmi okradł cię z przeznaczenia.
Don't crave human honor.
Nie zabiegaj o ich względy.
I love the scripture where it says that Jesus made himself of no reputation.
Lubię ten werset, w którym czytam, że Jezus uniżył samego siebie.
Don't you like that? It was kind of like he just right out of the gate got that one over with.
A tobie się podoba? I wygląda na to, że natychmiast to przebolał.
I want you to think with me tonight.
Chcę, żebyś się zastanowił, czy żyjesz, by podobać się Panu?
Are you living to please God? Every day.
Codziennie. Właśnie to jest bycie chrześcijaninem, gdy żyjemy dla Niego.
That's what it means to be a Christian, that we live for him. That we live for him.
Żyjemy dla Niego.
It doesn't mean we have a bumper sticker and hang a cross around our neck and join a denomination.
Chrześcijaństwo to nie rybka na aucie, krzyżyk na szyi, ani nieobecność w kościele.
It means that we follow him.
To podążanie za Nim.
Jesus said, if anybody is going to be my disciple,
Jezus powiedział, jeśli kto chce pójść za mną, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje.
let him take up his cross and follow me.
Może ten krzyż nie jest tak popularny na świecie jak kiedyś, ale jeśli stracisz 10 przyjaciół, Bóg w stosownym czasie odda ci tysiące przyjaciół.
And maybe that cross is not being as popular with the world as you used to be. But you know what? If you lose 10 friends, God will give you 10,000 back at some other time in your life.
List do Kolosan 1:10.
Colossians 1:10. That you may walk, live, and conduct yourselves in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to him and desiring to please him in all things.
Abyście już postępowali w sposób godny Pana, w pełni Mu się podobając, wydając owoce wszelkich dobrych czynów. Moglibyśmy nakręcić o tym 4 odcinki nowego programu.
Boy, we could stop right there and do a 4-part series.
Czy pragniesz zadowalać Boga każdą rozmową?
Do we desire to please God in all of our conversation?
Czy pragniesz zadowalać Boga każdą sekretną myślą?
Do we desire to please God in all of our secret thought life?
Czy pragniesz zadowalać Boga ubiorem?
Do we desire to please God in the way we dress? You all are kind of looking around like,
Co się tak rozglądasz?
just going to let that one hang there for a minute.
Poczekajmy, niech to ktoś przemyśli.
My, everybody does it.
Ale wszyscy to robią. Spójrz na mnie, ty nie jesteś wszyscy.
Look at me. You ain't everybody. And when you follow Christ, there's a lot of privileges that you get that everybody else won't get, but there's also some sacrifices that we will need to make in order to fully please God and fully follow him.
Jeśli podążasz za Chrystusem, masz mnóstwo przywilejów, których inni nie będą mieli. Ale potrzeba też trochę poświęcenia, by w pełni podobać się Panu i w pełni za Nim podążać.
Amen? So I'll leave that with you for homework.
Odrób z tego pracę domową.
I know I'm probably making you guys kind of nervous, but, well, not really.
Wiem, że cię trochę zdenerwuję, chociaż niekoniecznie.
You kind of knew what you'd get when you came, so.
Wiedziałeś, po co tu przychodzisz.
That you may walk, live, and conduct yourselves in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to him and desiring to please him in all things.
Abyście już postępowali w sposób godny Pana, w pełni Mu się podobając, wydając owoce wszelkich dobrych czynów. Pierwszy list do Tesaloniczan 2, werset 4.
1 Thessalonians chapter 2, verse 4.
Lecz jak przez Boga zostaliśmy uznani za godnych powierzenia nam Ewangelii,
But just as we have been approved by God to be entrusted with the glad tidings of the gospel, so we speak,
tak głosimy ją, aby się podobać nie ludziom, ale Bogu.
not to please men, but to please God. I have to tell you that to the very best of my ability, when I come up here, I do believe that I say whatever God puts in my mouth.
Muszę ci powiedzieć, że gorąco wierzę, że kiedy tu przyjeżdżam, to Bóg wkłada mi słowa do ust i pewnie dlatego czasem szokują.
And probably sometimes that's why it's a bit like,
To naprawdę smutne, gdy siedzisz tu całą noc i mówisz, wiem, że robię różne rzeczy, które nie podobają się Bogu.
see, it's really kind of sad when you get right down to it that we could sit here tonight and say, I know I'm doing things that doesn't please God.
Czy nie cieszysz się, że tu jesteś?
Aren't you glad you came tonight?
Powodem, dla którego mam odwagę mówić, jest to, że im bardziej podobamy się Bogu,
Because you see, here's the thing. The reason why I'm bold enough to say this is because the more we please God, the happier we are.
tym jesteśmy szczęśliwsi.
It's like, yes, you may give up something on the fleshly side, but you get something in the spiritual side of your life.
To tak jakbyś oddał coś ze sfery ciała, ale dostał coś ze sfery ducha. Ja w to wierzę.
And I do believe that. I think the higher that we come up spiritually, there's always a little bit more of our flesh that has to go to the cross.
Uważam, że im wyżej sięgamy duchowo, tym więcej ciała musimy zanieść na krzyż.
And it is a process.
To proces.
We're always making decisions.
Zawsze podejmujemy decyzję.
Our path gets narrower and narrower and narrower.
Nasza droga się zwęża i zwęża. I cokolwiek Bóg ci dziś zsyła, próbuje zwęzić tę drogę jeszcze bardziej.
And for whatever God sent you for here tonight, tonight he's trying to narrow it up a little bit more. But it's not to take anything away from anybody.
Ale On nie chce ci nic zabrać. Chce ci dać to, o co prosiłeś.
It's to give you what you've been asking for. Where's my joy?
Gdzie jest moja radość? Chcę więcej pokoju.
I want more peace. I know, man, been there, done that.
Wiem coś o tym.
Went around those mountains a million times.
Miliony razy okrążałam te góry.
The fear of rejection, the fear of being rejected by people it's a terrible thing.
Lęk przed odrzuceniem przez ludzi to coś strasznego.
And to be honest with you, rejection is very painful.
Odrzucenie jest bardzo bolesne.
You know, I can stand here now and glibly say that I got asked to leave my church.
Stoję tu i opowiadam, jak odeszłam z kościoła.
I lost all my friends and even family members who totally did not agree with our decision
Straciłam wszystkich przyjaciół, a nawet członków rodziny, którzy całkowicie nie zgadzali się z naszą decyzją, żeby odejść z kościoła.
to leave the denomination that we were in. I mean, they just did not agree.
Po prostu nie zgadzali się.
And, you know, I would have been happy to have stayed, but they put me out.
Chciałam zostać, ale mnie wyrzucili, więc to nie było typowe odejście.
So it wasn't really like leaving.
Raczej odejdź albo się zamknij.
It was like go or shut up, and shutting up wasn't an option for me then.
A zamknięcie się nie było opcją.
So And I probably didn't use the most wisdom in the world.
Prawdopodobnie nie podjęłam najmądrzejszej decyzji na świecie.
You know, sometimes when the fire of God hits you, you don't act like the smartest block in the box, but
Czasami, kiedy ogarnia cię Boży ogień, nie działasz, jakbyś miał wszystkie klepki,
you know, I think God would rather have a little wildfire than no fire at all.
ale myślę, że Bóg zsyła raczej mały ogień niż wcale.
And so, I mean, you know, it took a while, but I kind of got straightened out and got on the right track.
Potrzebował czasu, żeby mnie wyprostować.
And I look back now and think, well, I probably shouldn't have said that.
Czasami myślę, że nie powinnam czegoś mówić w kościele albo robić, ale moje serce było prawe i z pewnością nie zasłużyło na odrzucenie.
I probably shouldn't have done that. But my heart was right, and certainly it wasn't worth everybody rejecting me. But here, let me tell you, I can stand here and tell you now, well, I lost my friend, you know, it's like, oh, well, <laughs> But it was painful.
Opowiadam o stracie przyjaciół, ale wtedy się nie śmiałam. To bolało.
I mean, it was gut-wrenchingly painful.
Bolało do szpiku kości.
Rejection is painful.
Odrzucenie jest bolesne.
And to be honest, I look back now, and I have to honestly say that I really don't know how I did it, because back then I cared a lot about what people thought of me.
Patrząc wstecz. I nie wiem, jak to zrobiłam, bo wtedy bardzo przejmowałam się tym, co myślą ludzie.
It had to only be by the grace of God that I was able to do that.
Tylko dzięki łasce Bożej byłam w stanie to zrobić.
But I
Ale pamiętam,
actually remember kneeling down on my kitchen floor, and I had just listened to a teaching about righteousness, and
jak klękałam na podłodze w kuchni i słuchałam kazań na temat sprawiedliwości. Nigdy wcześniej tego nie słyszałam.
I never heard anything like that. I'm righteous?
Jestem sprawiedliwa? Nigdy tego nie słyszałam.
I never heard that. All I ever heard was I was a terrible, miserable, rotten sinner.
Słyszałam, że jestem okropnym, żałosnym grzesznikiem.
I'm right with God.
Jestem sprawiedliwa przed Bogiem, a nie zła?
I'm not wrong with God.
Więc słuchałam tego nauczania i nic nie rozumiałam.
So I'd listened to a teaching on righteousness, and I didn't even really understand it. My head didn't really understand it.
Mój umysł tego nie przyswajał.
The teacher was teaching out of 2 Corinthians 5:21, he that knew no sin became sin that we might be made the righteousness of God in Christ.
Nauczyciel mówił, on to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą.
It's not, when we say I'm righteous, it's not like I'm righteous in my own works.
Gdy mówimy, jestem sprawiedliwy, to nie jest z powodu naszych uczynków.
I do things wrong all the time. But we've been given the righteousness of God, and the Bible says we need to put it on and wear it like a robe.
Wciąż czynimy zło, ale dostaliśmy sprawiedliwość Bożą, a Biblia mówi, że musimy się w nią przeoblec.
So if you're going to put it on and wear it, you got to claim it, and you got to know who you are in Christ.
Więc jeśli będziesz ją nosić, będziesz wiedział, kim jesteś w Chrystusie.
And it's in Christ, in Christ.
I to nie Chrystus jest w nas, ale my w Chrystusie.
It's not in us, it's in Christ. But anyway, I had listened to this teaching, and man, something was happening in me.
A kiedy słuchałam tego nauczania, coś się we mnie stało. Mój umysł tego nie rozumiał, ale coś się we mnie stało.
My head didn't even understand it, but something was happening in me. Now I had all these threats of loss, and I had a decision to make.
Żyłam bojąc się straty i musiałam podjąć decyzję.
I had a decision to make.
Musiałam podjąć decyzję.
And I don't know if it's somebody watching by television or somebody in here, but you know that God's trying to do something in your life.
Nie wiem, czy oglądasz mnie w telewizji, czy na żywo, ale wiedz, że Bóg próbuje coś zrobić w twoim życiu.
Perhaps you know that God has a call on your life.
Może wiesz, że Bóg cię do czegoś powołał.
Perhaps you know that God is asking you to step out and do something that you know that people are not going to understand.
Może wiesz, że Bóg cię prosi, byś zrobił krok i uczynił coś, czego ludzie nie rozumieją. Nie jesteś na 100% pewny, czy słyszysz to od Boga, ale On nie zostawi cię samego.
You're not even 100% for sure that you're hearing from God, but it just seems like he won't leave you alone. <laughs>
Ten weekend powiem dużo więcej o lęku przed popełnieniem błędów.
Now, we're going to talk a lot more this weekend about that fear of making mistakes. Let me tell you something interesting.
Powiem ci coś ciekawego.
If you're never willing to be at risk, you will never mature spiritually.
Jeśli nie będziesz ryzykować, nigdy nie będziesz duchowo dojrzały. Ja bardzo ryzykowałam, a byłam podatna na zranienie.
I was very much at risk and very vulnerable.
I mówię, że podjęłam decyzję, ale podjęliśmy ją razem z Dave'em.
And I say when I made that decision, but really, it was Dave and I together. And Dave doesn't really care much what people think, so he had a plus on his side.
Dave nie przejmuje się tym, co myślą ludzie, więc było mu łatwiej.
And I don't mean that in a bad way. He just does. He's like, well, not my responsibility what they think.
Mawia, cóż, nie odpowiadam za to, co myślą.
I wish that I had that, but I've had to suffer it through with Jesus, probably just so I could teach you.
Też tak chciałam, ale musiałam wiele wycierpieć z Jezusem, żeby się tego nauczyć, że to twoja wina, nie moja.
It's your fault. It's not mine. But I'm trying to make a point that that was hard for me to not just,
Staram się podkreślić, że trudno było mi powiedzieć: dobrze,
I'll be quiet.
będę cicho.
Yeah, I understand.
Jasne, nie będę robić zamieszania, będę cicho.
Yeah. Don't want to make any waves. I'll be quiet.
Ale przeszłam tę drogę i teraz cieszę się jej końcem.
But I made it through the middle, and now I'm enjoying the end. Amen?
Często nawiązuję do tej myśli, że powinniśmy iść do końca drogi.
I love that whole thought of making it through the middle.
Jest tyle wspaniałych fragmentów w Słowie Bożym,
So many great scriptures in the Word of God. So many wonderful things.
tyle cudownych rzeczy. Diabeł wykorzystuje odrzucenie.
The devil uses rejection at every place of progress in your life
Zawsze, gdy robisz postęp, żebyś nie postawił kolejnego kroku.
to try to get you not to take the next step. How many of you sense that there's a next step coming up for you?
Czy ktoś z was wyczuwa, gdy nadchodzi kolejny etap? Cóż, mam nadzieję, że to, co dziś usłyszysz, że Boże Słowo pomoże ci podjąć decyzję, że będziesz żył odważnie, kroczył przed siebie
Well, I hope that what you're hearing tonight, the Word of God that you're hearing, is helping you make a decision to live courageously and go ahead and step out and find out.
i odkrywał prawdę.
And I'm not suggesting at all doing foolish things or silly things or crazy things.
Nie sugeruję, żebyś robił głupie czy szalone rzeczy. Jeśli 20 dojrzałych duchowo ludzi mówi ci, że popełniasz błąd, to lepiej się wycofaj i pomódl.
If 20 spiritually mature people are telling you you're making a mistake, then maybe you better back off and pray a little bit more. But if it's just a bunch of people that
Ale jeśli to tylko garstka ludzi, którzy nie idą za Bogiem, to sprawdź źródło, z którego nadchodzą twoi przeciwnicy.
aren't following God anyway, and, I mean, you gotta look at the source of where your opposition is coming from.
Nie mówię, że masz się buntować,
I'm not advocating being rebellious and never listening to anybody, but I don't think there's anything worse than trying to live the life you think somebody else wants you to live, trying to be like they want you to be and like they want you to be and like they want you to be and like they want you to be.
przestać słuchać wszystkich, ale nie ma nic gorszego niż próby prowadzenia życia, jakiego ktoś od ciebie oczekuje. Próby bycia osobą, jaką oni chcą, wkrótce stracisz samego siebie.
And pretty soon you've lost yourself.
Nie będziesz wiedział, kim masz być.
You don't even know what you're supposed to be.
Robienie trudnych rzeczy jest dla nas dobre.
Doing hard things is good for us. It really is.
Naprawdę.
Don't think that because something's hard, that means you ain't supposed to do it.
Nie myśl, że jeśli coś jest trudne, nie powinieneś tego robić. Bóg celowo rzuca nam kłody na drogę.
God purposely puts hard things in our path. And the Bible says in Isaiah 41, I will harden you to difficulties.
W księdze Izajasza 41 czytamy: umocnię cię w trudnościach.
Let's look at Isaiah 41:10.
Zajrzyjmy do Izajasza 41:10. Co chce gryźć niemowlę, gdy ząbkuje?
You know, what does your baby want to chew on when they're cutting teeth?
Coś trudnego do przegryzienia.
Something hard. What does your puppy want to chew on when they're cutting teeth?
Co chce gryźć twój szczeniak, gdy ząbkuje? Gdy rosną ci duchowe zęby, potrzebujesz tego, co trudne, ciężkie.
Well, we're cutting spiritual teeth, and we have to do it on hard things, difficult things. Amen? Where did I tell you to go?
Gdzie masz otworzyć Biblię?
Isaiah 41:10.
Księga Izajasza 41:10. To wspaniały werset.
This is such a great piece of scripture.
Nie lękaj się, nie ma się czego bać, bo ja jestem z tobą.
Fear not, there's nothing to fear, for I am with you. You know, that's really the only reason God ever gives to not live in fear is I'm with you.
Bóg mówi, żebyś się nie lękał, bo On jest z tobą. Nie rozglądaj się w trwodze i nie lękaj się, bo jestem twym Bogiem, umocnię cię i utwierdzę w trudnościach.
Don't look around you in terror and be dismayed, for I am your God. I will strengthen and harden you to difficulties. I will strengthen and harden you to difficulties.
Umocnię cię i utwierdzę w trudnościach.
I will strengthen and harden you to difficulties.
Umocnię cię i utwierdzę w trudnościach.
You know what that means?
Wiesz, co to znaczy? To, co teraz jest dla ciebie trudne, za 5 lat nie będzie cię martwić.
Things that are really hard for you right now, 5 years from now won't bother you at all. I mean, they won't bother you at all.
Wcale nie będzie cię martwić,
But they'll continue to bother you 5 years from now if you run away from them now.
ale będzie cię martwić za 5 lat, jeśli teraz przed tym uciekasz. Więc to od ciebie zależy, czy chcesz być taki sam za 5 lat,
So it really depends. Do you want to be the same as you are 5 years from now? Or do you want to go through with God,
czy raczej pójdziesz z Bogiem i zaczniesz ryzykować.
live at risk a little bit?
Wiesz, dlaczego mówię, że ryzykowanie jest dobre?
You know why I say it's good for us to be at risk? Because that's the only way we can ever find out what God will do for us and what he won't.
Bo tylko tak możemy się dowiedzieć, co Bóg dla nas zrobi, a czego nie.
I put myself out there.
Ja dokonałam wyboru.
When I walked out of my job and I felt like God was telling me to go into this ministry, and by the way, I was 42 when I started this ministry and had 3 teenagers and a baby.
Gdy odeszłam z pracy, czując, że Bóg wzywa mnie do założenia tej służby, miałam 3 nastoletnich dzieci i niemowlę. Więc nie mów mi,
So please don't tell me you can't do anything for God because you're too old or you got too many kids or, you know.
że nie możesz nic robić dla Boga, bo jesteś za stary lub że masz za dużo dzieci.
Let me tell you something.
Pasja do Boga sprawi, że będziesz robić szalone rzeczy.
Passion for God will drive you to do crazy stuff. Amen? But I found out that God would support me.
Ale odkryłam, że Bóg mnie wspiera.
I found out that God would open doors for me.
Odkryłam, że Bóg otwiera przede mną drzwi.
I found out that God would replace those friends that I lost because I put myself at risk.
Odkryłam, że Bóg zastąpi straconych przyjaciół innymi, bo podjęłam ryzyko.
I found that, yes, there was a possibility that I was wrong and maybe God wouldn't come through at all.
Mogę się mylić i może Bóg wcale się nie zjawi,
But there's no place worse to live than in that gray area.
ale nie ma nic gorszego od życia w szarym miejscu.
W bezpiecznej strefie.
In the safe zone.
Nie lękaj się, nie ma się czego bać.
Fear not, there's nothing to fear. Now, in closing this evening, I'm going to read you four scriptures.
Na zakończenie wieczoru przeczytam 4 fragmenty Pisma.
I'm actually not going to read them to you.
Właściwie to spójrzmy na nie wspólnie i ufam Bogu, że wtedy coś się stanie w twoim sercu,
We're going to look at them together. And I'm trusting God that as we look at these, something is going to happen in your heart that's going to help you
co pomoże ci podjąć decyzję,
make a decision that God is greater than any person that you know.
że Bóg jest większy od każdej osoby, którą znasz. A jeśli Bóg jest z tobą, a jest,
And if God is for you, which he is, I said which he is.
powiedziałam, że jest.
Yes, I'm talking to you.
Tak, mówię do ciebie.
Yes, even you sinner, God is for you.
Tak, chociaż grzeszysz, Bóg jest z tobą. Bóg jest nawet z ludźmi, którzy nie oddali jeszcze życia Jezusowi.
To be honest with you, even the person who hasn't even committed your life to Christ yet, God is for you.
Bóg jest z tobą.
He's calling you tonight.
Wzywa cię dziś, przyzywa cię.
He's wooing you tonight.
Bóg jest z tobą.
God is for you.
A skoro Bóg jest ze mną, któż może być przeciwko mnie?
And if God be for me, who can be against me?
Jeśli Bóg jest po mojej stronie,
If God is on my side, whom shall I fear?
kogóż mam się bać?
Now, patiently, let's look at these.
Teraz spójrzmy na list do Rzymian 18:31.
Romans 8, 31 and 32. Now, the Word of God has power in it to set you free if you receive it in a spirit of meekness.
Słowo Boże ma moc, która cię wyzwoli, jeśli przyjmiesz je w duchu łagodności.
What then shall we say to all of this?
Cóż więc na to wszystko powiemy?
If God is for us, who can be against us?
Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam?
Who can be our foe if God is on our
Kto może być naszym wrogiem, gdy Bóg jest po naszej stronie?
Psalm 118:6.
Psalm 118:6.
The Lord is on my side.
Pan jest ze mną, nie lękam się.
I will not fear. What can man do unto me?
Cóż mi może zrobić człowiek?
I mean, really think about it.
Przemyśl to.
I mean, I wrote down, okay, what can man do?
Co mogą mi zrobić ludzie?
They can talk about me.
Mogą mówić o mnie.
They can think bad things about me.
Mogą źle o mnie myśleć.
I mean,
Ale
people go around thinking bad stuff about you all the time anyway, so, you know.
ludzie i tak źle o tobie myślą, wiesz?
They can reject me.
Mogą mnie odrzucić, mogą nie chcieć ze mną się przyjaźnić, ani zaprosić na imprezę.
They can say they don't want to be my friend. They cannot invite me to the party. Maybe it's my boss that doesn't like me.
Może szef mnie nie lubi, nie da mi podwyżki, albo mnie zwolni.
He cannot give me a promotion or not give me a raise. You say, well, what if they hurt me?
Spytasz, a co, jeśli mnie zranią?
What if somebody even killed me?
Co jeśli ktoś mnie zabije?
You know, there's a scripture where God says, you better not just fear the people who can kill your body,
Jest taki werset, który mówi, żeby nie bać się tego, kto może zabić twoje ciało, ale tego, kto decyduje o życiu wiecznym.
but you better fear the one who's in charge of eternity. <laughs> Amen?
W tym kraju raczej nie umiera się za wiarę, ale to się dzieje na całym świecie.
We don't deal with that much here in this country, the thought of dying for your faith, but it does go on all over the world. And I tell you the truth, us in the Western world, we better toughen up a little bit,
I mówię szczerze, my, ludzie ze świata zachodniego, musimy być twardzi, bo może wkrótce będziemy musieli zająć stanowisko.
because I think we're going to have to take a stand here pretty soon.
I może czekają nas straty,
And we may just lose a few perks if we do.
gdy to zrobimy.
We got to start making those decisions now.
Powinieneś podjąć decyzję teraz.
Psalm 27:1, the Lord is my light and my salvation.
Psalm 27:1. Pan światłem i zbawieniem moim, kogóż mam się lękać?
Whom shall I fear or dread?
Pan obroną mojego życia, przed kim mam się trwożyć?
The Lord is the refuge and the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid?
Pan jest ostoją i siłą mojego życia, kogóż mam się bać? Jeśli jeszcze nie wyprowadziłam cię z równowagi, proszę, kolejny werset, Hebrajczyków 13:6.
And if I haven't pushed you over the edge yet, here comes the last one. Hebrews 13:6.
Śmiało więc mówić możemy, Pan jest wspomożycielem moim, nie ulęknę się, bo cóż może mi uczynić człowiek?
And we confidently and boldly say, the Lord is my helper. What can man do to me? Amen? Come on, give God a big praise tonight.
Oddajmy Bogu wielką chwałę.
Hallelujah. Thank you, Lord, for filling us with courage.
Dziękujemy, Panie, że napełniasz nas odwagą.
Amen. All right, I pray for all of you in the name of Jesus that whatever you need to confront,
Modlę się o was wszystkich w imieniu Jezusa, abyście w trudnej sytuacji znaleźli odwagę i siłę, by postępować właściwie we właściwym czasie.
you will find the courage and the strength in God to do so at the right time and in the right way. That you'll begin to live your God-ordained life and not just some counterfeit version
Abyście wiedli życie zaplanowane przez Boga, a nie Jego podrobioną wersję, żeby uszczęśliwiać innych w imieniu Jezusa.
to keep people happy. In Jesus' name.
Czy żyjesz po to, by podobać się Bogu?
Are you living to please God every day? Are you following Him or other people?
Czy podążasz za Nim, czy za ludźmi?
You know, I firmly believe that the more we live to please God, the happier we will be.
Mocno wierzę, że im bardziej chcesz podobać się Bogu, tym bardziej będziesz szczęśliwy.
But you know, in order to live to please God, you have to be a little bit of a courageous person, because God may ask you to do some things that are uncomfortable for you.
Ale żeby zadowolić Boga, musisz być odważny, ponieważ Bóg może poprosić cię o zrobienie czegoś trudnego.
He may give you new opportunities that in order to take those opportunities, you've got to maybe be at risk a little bit.
Może dać ci nowe szanse i żeby ich nie zmarnować, będziesz musiał podjąć ryzyko.
And you know, especially when it comes to not letting people give the direction to our lives, sometimes we have to be willing to confront them or to stand up to the things that they want us to do.
Jeśli nie chcesz, by ludzie kierowali twoim życiem, czasami powinieneś stawić im czoła, a nawet powiedzieć nie, gdy chcą, żebyś coś zrobił.